Przeprowadzę teraz doświadczenie, w którym pokażę skuteczność dwutlenku węgla jako pogromcy płomieni. Największym sprzymierzeńcem ognia jest tlen. To on go karmi i podsyca płomienie. Największym wrogiem ognia jest dwutlenek węgla, czyli CO2. To mistrz w gaszeniu pożarów, bo blokuje dostęp powietrza. Do miski wstawiłem świeczkę. Dookoła rozsypuję sodę oczyszczoną. Podlewam octem. Co się dzieje? Soda zaczyna bulgotać, a płomień gaśnie. Dlaczego tak się stało? W trakcie reakcji sody i octu wytworzył się dwutlenek węgla. Bulgocąca soda wytworzyła bardzo dużo bąbelków zawierających ten gaz, który wypełnił miskę i otoczył knot, blokując dostęp tlenu. Dlatego ogień zgasł.